Wierzę, że zanim zakończymy tę modlitwę, nastąpi Twój cud. Witamy na kanale Chwile Modlitwy. To ogromna radość, że znów tu jesteście. Dziś wzywam Was, abyście otworzyli swoje serce i duszę na przemieniające doświadczenie, gdy połączymy się w pełnej mocy modlitwie skierowanej do świętego od cudów i pilnych spraw, świętego Antoniego. Jeśli stoisz przed wyzwaniami, które wydają się nie do pokonania, jeśli twoja nadzieja słabnie i potrzebujesz natychmiastowej Bożej interwencji, ta modlitwa jest szczególnie dla ciebie. Święty Antoni z Padwy, znany ze swojego ogromnego współczucia i miłości do cierpiących, jest potężnym orędownikiem u Boga. Wierzymy, że dzięki tej szczerej i pełnej wiary modlitwie możemy dokonać cudów i zobaczyć, jak nasze życie przemienia się w niezwykły sposób. Przygotuj się na połączenie z boskością, poczuj obecność Boga w swoim życiu, który przyniesie Ci pokój, nadzieję i cud, którego tak bardzo potrzebujesz. Postępuj zgodnie z tą modlitwą z otwartym sercem i dużą wiarą. Teraz zostaw w komentarzu następujące zdanie: Święty Antoni z Padwy, spraw mi dzisiaj cud. Zanim rozpoczniemy modlitwę, chciałbym wyrazić moją wdzięczność za waszą dzisiejszą obecność. Uwierz mi, nic nie jest na próżno, a jeśli zdecydowałeś się obejrzeć ten film, to dlatego, że ma on dla ciebie szczególne przesłanie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, rozważ subskrypcję. Jeśli to możliwe, zostaw lajka, aby YouTube uznał istotność tych treści i udostępnił je jak największej liczbie osób, które również potrzebują tego błogosławieństwa. Zacznijmy modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi święty Antoni, święty od cudów i pilnych spraw, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym nadziei i wiary, wiedząc, że jesteś potężnym orędownikiem i przyjacielem cierpiących. O chwalebny święty Antoni z Padwy, który z taką miłością odpowiedziałeś na wezwania potrzebujących i dokonałeś cudów w imieniu Boga, pokornie Cię proszę, wysłuchaj mojego wezwania.
Dziś bardziej niż kiedykolwiek potrzebuję Twojej pomocy, potrzebuję cudu, czegoś, czego może dokonać tylko Twoje wstawiennictwo. Znasz moje bóle, lęki i potrzeby. Moje serce jest niespokojne i moja dusza woła o pomoc. O święty Antoni, który zawsze byłeś po stronie cierpiących, proszę, abyś otulił mnie swoim płaszczem ochrony i miłości. Wiem, że jesteś wiernym przyjacielem i potężnym obrońcą i całkowicie ufam Twojemu wstawiennictwu u Boga. Dziś przychodzę do Was ze łzami w oczach i szczerą modlitwą w sercu. Święty Antoni, wysłuchaj mnie, zaopiekuj się mną, pomóż mi. Potrzebuję Twojej Bożej interwencji, aby w moim życiu wydarzył się cud. Proszę o wstawiennictwo za mną u Pana, aby w swoim nieskończonym miłosierdziu wysłuchał mojej modlitwy i udzielił mi łaski, której tak bardzo potrzebuję. Święty Antoni z Padwy, który jesteś tak dobry i zawsze pomagasz tym, którzy z wiarą wzywają Cię, proszę Cię o pilne spełnienie tej prośby. Wiem, że rozumiesz pilność mojej prośby i że w swojej nieskończonej dobroci spojrzysz na mnie ze współczuciem. Proszę, abyś przyjął moją modlitwę do tronu Najwyższego i aby za Twoim potężnym wstawiennictwem moja prośba została wysłuchana. Dziś moje serce jest pełne nadziei i wiary, bo wiem, że Ty, drogi święty Antoni, jesteś potężnym orędownikiem. Ufam Twojej dobroci i miłości do cierpiących i wiem, że nie opuścisz mnie w godzinie potrzeby. Dziękuję Ci, święty Antoni, za błogosławieństwa, które już otrzymałem i te, które otrzymam. Obiecuję szerzyć Twoje oddanie i być wiernym naśladowcą Twoich świętych nauk. Święty Antoni z Padwy, drogi przyjacielu i opiekunie, proszę Cię, pomóż mi zachować wiarę i nadzieję nawet w najtrudniejszych chwilach. Spraw, abym nigdy nie straciła ufności w Twoje wstawiennictwo i aby moje serce było zawsze otwarte na miłość Bożą. Z całego serca proszę Cię o wstawiennictwo za mną u Pana, abym mógł otrzymać cud, którego dziś tak bardzo potrzebuję. Niech zstąpi na mnie łaska Boża i niech odczuję Bożą obecność w moim życiu.
Ufam Twojemu wstawiennictwu, święty Antoni, i wiem, że zaniesiesz moją modlitwę do tronu Najwyższego. Proszę Cię, abyś spojrzał na mnie ze współczuciem i spraw, aby moja prośba została pilnie spełniona. Dziękuję Ci, drogi święty Antoni z Padwy, za Twoją dobroć, Twoją miłość i Twoje wstawiennictwo. Spraw, abym zawsze czuła Twoją obecność w moim życiu i abyś mnie prowadził drogą wiary i nadziei. Święty Antoni, zawsze byłeś posłańcem Bożej miłości i współczucia. Znasz mój ból, moją udrękę i bitwy, które toczę każdego dnia. Przychodzę do Ciebie z pokorą i ufnością, prosząc, abyś spojrzał na mnie swoimi oczami dobroci i obdarzył mnie cudem, którego tak bardzo potrzebuję. Obecnie moje życie znajduje się w krytycznym momencie i czuję, że tylko cud może spowodować zmianę, której tak pragnę. Proszę Cię, święty Antoni, o wstawiennictwo za mną u Pana naszego Jezusa Chrystusa, aby wysłuchał mojej prośby i udzielił mi tej szczególnej łaski. Potrzebuję Twojego wstawiennictwa, aby pokonać przeszkody, które uniemożliwiają mi dalszy postęp, aby drzwi mogły się otworzyć i aby w moim życiu rozkwitły możliwości, czy to w sferze emocjonalnej, finansowej, duchowej czy fizycznej. Błagam Cię, drogi święty Antoni z Padwy, pobłogosław mnie swoją cudowną pomocą. Niech Twoje boskie światło oświeci moje ścieżki, rozwiewając wszelkie cienie wątpliwości i strachu, dodając mi odwagi i determinacji, aby iść naprzód. Święty Antoni, wiem, że jesteś świętym od rzeczy niemożliwych i z tą pewnością powierzam Ci moją ufność, abyś rozproszył ciemności otaczające moje życie, wnosząc jasność i mądrość do podejmowania właściwych decyzji. Niech cud, o który dzisiaj proszę, przemieni nie tylko moją rzeczywistość, ale także moje serce, napełniając je wdzięcznością, wiarą i miłością.
Błagam Cię, święty Antoni, poprowadź mnie swoją opiekuńczą dłonią, oddalając ode mnie wszelkie zło i niebezpieczeństwa. Niech Twoja obecność towarzyszy mi przez cały czas, przynosząc pokój i pogodę ducha mojemu duchowi. Nie wątpię, że jesteś w stanie dokonać niemożliwego i z tą niezachwianą wiarą odmawiam tę modlitwę. Wiem, że wysłuchasz mojej prośby i wstawisz się za mną, doprowadzając do zmiany, na którą tak czekam. Dziękuję, święty Antoni, za Twoją uwagę i Twoją miłość. Ufam Twojemu wstawiennictwu i z sercem pełnym nadziei czekam na cud, który odmieni moje życie. Niech tak się stanie, w imię Jezusa Chrystusa, naszego Pana. O wielki święty Antoni z Padwy, za którego wstawiennictwem błąd, śmierć, nieszczęścia, zło i choroby zaraźliwe uciekają za Twoją mocą, chorzy odzyskują zdrowie, morze się uspokaja, łańcuchy jeńców pękają, kalecy odzyskują kończyny i utracone rzeczy wracają do właścicieli. Zawsze wysłuchuje się młodych i starych, którzy zwracają się o Jego pomoc, znikają niebezpieczeństwa i potrzeby. Pełen ufności wznoszę do Ciebie głos, okazując dziś Twoją moc i uzyskując dla siebie mój cud. O święty Antoni, najmilszy ze świętych, Twoja miłość do Boga i Twoja miłość do wszystkich, którzy Cię szukają, uczyniły Cię godnym posiadania cudownych mocy. Motywowany tą myślą proszę Cię o cud, którego tak pragnę. O łagodny i kochający święty Antoni z Padwy, którego serce zawsze było pełne człowieczeństwa i współczucia, szepnij moje błaganie do uszu słodkiego dzieciątka Jezus, które uwielbiało być trzymane w Twoich ramionach. Wdzięczność mojego serca zawsze będzie Twoja. Święty Antoni z Padwy, najmilszy ze świętych, jesteś godzien posiadania cudownych mocy. Motywowany tą myślą, podtrzymaj moje wołanie i obdarz mnie cudem. O łagodny i kochający święty Antoni, wysłuchaj mojego wołania i wstawiaj się za mną u Jezusa. Chcę uhonorować i podziękować na zawsze.
Pozdrawiam Cię, błogosławiony opiekunie. Święty Antoni, wstawiaj się za mną u Pana naszego Jezusa Chrystusa, aby obdarzył mnie cudem. Proszę Cię, umiłowany święty Antoni, z całą ufnością, jaką pokładam w Bogu, któremu wiernie służyłeś. Proszę Cię o miłość do Dzieciątka Jezus, które trzymałaś w ramionach, i o wszystkie łaski, którymi Bóg obdarzył Cię na tym świecie. Za niezliczone cuda, których codziennie dokonywał i nadal dokonuje za Jego wstawiennictwem, odpowiedz na moją prośbę, która jest tak ważna w moim życiu. Spraw mój cud. Znasz moją historię, wiesz, czego potrzebuję. Dlatego oddaję Ci wszystko, co posiadam, błagając o zakończenie moich udręk i rozpaczy. Przez całą Twoją miłość do Jezusa, spraw mój cud. Chwalebny święty Antoni z Padwy, wierny sługo i bliski przyjaciel naszego Pana Jezusa Chrystusa, przychodzę dziś do Ciebie z sercem pełnym wiary i nadziei, prosząc o Twoje potężne wstawiennictwo. Święty Antoni, który zostałeś obdarzony przez Boga tak wieloma darami i który przez swoją świętość i cnotę byłeś narzędziem niezliczonych cudów i błogosławieństw, spójrz ze współczuciem na moją pilną i niemożliwą potrzebę. O święty Antoni z Padwy, apostole miłości i miłosierdzia, który nigdy nie odmawiasz pomocy tym, którzy z ufnością zwracają się do Ciebie, błagam Cię o wysłuchanie mojej prośby. Wiem, że w życiu ziemskim byłeś znany ze swojej dobroci, mądrości i niezwykłych cudów, których dokonywałeś w imię Boga. Wasze nabożeństwo do Dzieciątka Jezus, które trzymaliście w ramionach, jest znakiem waszej bliskości z Bogiem i przez tę bliskość pokornie proszę was, abyście wstawiali się za mną u Pana. Święty Antoni, który jesteś wzywany jako święty od cudów i spraw straconych, proszę o przedstawienie Panu mojej niemożliwej sprawy. Ty, który sprawiłeś, że nieme mówią, chromi chodzą, ślepi widzą, a umarli powstają, błagam Cię, abyś wkroczył w moje życie z tą samą siłą i mocą.
W tym czasie desperacji i potrzeby wołam o Twoją pomoc. Wiem, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych i wierzę, że za Twoim wstawiennictwem może dokonać cudu, którego tak bardzo potrzebuję. Umiłowany święty Antoni z Padwy, znasz moje cierpienia i niepokoje, znasz łzy, które wylewam i modlitwy, które odmawiam. Proszę Cię z całą pokorą o zaniesienie mojej pilnej prośby do Pana. Potrzebuję cudu, który przemieni moje życie, który wniesie światło w otaczającą mnie ciemność i nadzieję w moim zmartwionym sercu. Proszę Cię, ze swoją nieskończoną dobrocią, spójrz na mnie i wstaw się, aby ten cud wydarzył się dzisiaj. Święty Antoni z Padwy, wzorze czystości i oddania Bogu, proszę Cię o łaskę, której tak bardzo potrzebuję. Wiem, że jesteś potężnym orędownikiem i że Twoje serce jest zawsze otwarte na prośby cierpiących. Proszę, abyś był moim orędownikiem przed Bogiem, aby Twój głos był jednym z moim i aby Twoje wstawiennictwo zostało przyjęte przez Pana z miłosierdziem. W pełni ufam Twojemu wstawiennictwu, święty Antoni, i wiem, że nie opuścisz mnie w potrzebie. Obiecuję szerzyć Twoją pobożność, opowiadać wszystkim o otrzymanych łaskach i podążać za Twoim przykładem miłości i wiary. Niech za Twoim wstawiennictwem będę świadkiem wielkości Boga i skuteczności Jego pomocy. Święty Antoni, pobłogosław mnie swoją opieką i prowadź mnie drogą wiary. Niech niemożliwy cud, o który dzisiaj proszę, stanie się na chwałę Boga i budowę mojej wiary. W imię Jezusa Chrystusa, Pana naszego, i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny proszę Cię o wysłuchanie mojej modlitwy. O chwalebny i łaskawy święty Antoni z Padwy, wierny naśladowco Chrystusa, znany ze swoich cudów i potężnego wstawiennictwa, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym nadziei i wiary. Wy, którzy zostaliście pobłogosławieni niezwykłymi darami duchowymi i którzy zawsze wyciągaliście rękę do potrzebujących, usłyszcie moje wołanie w tym czasie udręki i rozpaczy. Wiem, że Twoja dobroć i miłosierdzie są ogromne, dlatego zwracam się do Ciebie, prosząc o cud, który całkowicie przemieni moje życie.
Święty Antoni z Padwy, który byłeś niestrudzonym głosicielem Słowa Bożego, który poruszałeś tak wiele serc swoimi kazaniami i przykładami życia, proszę Cię, wstawiaj się za mną przed naszym Panem Jezusem Chrystusem. Znasz moje pragnienia, moje bóle, moje zmagania i moje najskrytsze marzenia. Wiem, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych i ufam, że za Twoim wstawiennictwem uzyskam łaskę, której tak pragnę. Ty, który jesteś znany jako święty cudów, rzeczy niemożliwych i rozpaczliwych, przyjdź mi z pomocą. Potrzebuję radykalnej zmiany w swoim życiu, transformacji, która pozwoli mi podążać nową drogą, pełną błogosławieństw, spokoju i osiągnięć. Święty Antoni, który dokonujesz tak wielu cudów na ziemi i nadal czynisz to w niebie, spójrz na moją sytuację ze współczuciem i miłosierdziem. Proszę Cię, drogi święty Antoni z Padwy, abyś zaniósł moją pilną prośbę do tronu Bożego. Spraw, abym za Twoim wstawiennictwem mógł dzisiaj doświadczyć Bożego miłosierdzia w swoim życiu. Niech zostaną usunięte przeszkody, które uniemożliwiają mi osiągnięcie moich celów, niech otworzą się drzwi, niech pojawią się nowe możliwości i niech będę świadkiem wielkości Bożej mocy i miłości poprzez namacalną i znaczącą zmianę w moim życiu. Święty Antoni z Padwy, wierny sługo Maryi, naszej Najświętszej Matki, pomóż mi odnaleźć pokój i szczęście, których tak bardzo szukam. Niech Twoje potężne wstawiennictwo obdarzy mnie cudem, którego pragnę całym sercem. Niech moje troski i niepokoje przemienią się w radość i nadzieję. Niech wątpliwości i strach zostaną zastąpione wiarą i ufnością w Bożą opatrzność. Ty, który zostałeś obdarzony szczególnymi darami, pomóż mi znaleźć rozwiązanie problemów, które mnie dręczą. Proszę Cię, święty Antoni, abyś poprowadził mnie drogą światła i prawdy, abym wyraźnie widział wolę Bożą w moim życiu i miał odwagę podążać za Jego planami z determinacją i wiarą. Spraw, abym jeszcze dzisiaj był świadkiem wyraźnego znaku Twojej miłości i wstawiennictwa w moim życiu.
Drogi święty Antoni, wiem, że wiele osób codziennie zwraca się do Ciebie, ufając w Twoją dobroć i moc wstawiennictwa. Dziś należę do tych wielbicieli i z całą pokorą i ufnością proszę Was o wstawiennictwo za mną przed Panem. Obym ujrzał Twoją potężną rękę działającą w moim imieniu, udzielającą mi łaski, której tak pragnę i rozpaczliwie potrzebuję. Obiecuję, święty Antoni, że otrzymawszy cud, o który proszę, będę świadkiem Twojej dobroci i będę szerzył nabożeństwo do Ciebie, aby więcej ludzi mogło poznać Twoją moc wstawiennictwa i zwrócić się do Ciebie w swoich potrzebach. Niech moje życie przemieni się za Twoim wstawiennictwem i będzie żywym świadectwem miłosierdzia i miłości Boga. Święty Antoni, wzorze cnót i świętości, módl się za mną. Proszę o wysłuchanie mojego błagania i wstawiennictwo u Ojca Niebieskiego, aby moje życie zostało odnowione i przemienione. Spraw, abym czuł Twoją obecność przy sobie, która zawsze mnie prowadzi i chroni. Obym jeszcze ujrzał cud, za którym tak tęsknię i na który mam nadzieję. Amen. Wierzę, że ta modlitwa Ci pomoże. Udostępnij, aby pomóc większej liczbie osób. Jeśli Ci się spodobało, proszę Cię o dołączenie do naszego kanału i oglądanie więcej takich filmów. Aha, i nie zapomnij polubić filmu. W końcu każdy like jest jak mała gwiazda nadziei świecąca na niebie YouTube, wskazująca, że tego typu treści są kluczowe i ważne dla Ciebie, a także dla wielu innych osób, które również potrzebują takich modlitw. Ponieważ każda interakcja i każde udostępnienie ma dla nas ogromne znaczenie, ponieważ pomaga nam nieść bardziej inspirujące i potężne przesłania i modlitwy, takie jak to. Dołącz do nas i subskrybuj kanał, aktywując dzwonek, aby jako pierwszy otrzymywać nasze aktualności. Zostawcie także swoje modlitwy i prośby modlitewne w komentarzach i wiedzcie, że święty Antoni zawsze będzie z wami, chroniąc i prowadząc waszą ścieżkę. I spójrz, mamy jeszcze dwa niesamowite filmy, równie potężne jak ten, gotowe błogosławić Cię w każdej chwili Twojego życia.